Pomoc Kościoła dla uchodźców z Ukrainy w Polsce oraz tych, którzy zostali mimo wojny w kraju, naznaczyła działania duszpasterskie i charytatywne wspólnoty Kościoła w Polsce w kończącym się roku 2022. Od momentu wybuchu wojny w Ukrainie Kościół w Polsce zaangażował się na wszystkich polach w pomoc osobom uciekającym z terenów objętych działaniami wojennymi, ale także w dostarczanie pomocy tym, którzy pozostali na miejscu. Ogromną pracę wykonała tu Caritas Polska, Caritas diecezjalne i parafialne, Biuro Zespołu Pomocy Kościołowi na Wschodzie oraz wiele innych organizacji katolickich. Pomoc ta możliwa była dzięki ogromnej hojności i wielkoduszności naszych rodaków, którzy bez wahania ruszyli ze wsparciem dla swoich sąsiadów. W tym kontekście należy wspomnieć o bezpośrednim zaangażowaniu biskupów polskich na rzecz Ukrainy. W maju odbyła się wizyta Solidarności w Ukrainie, w której wzięli udział przewodniczący episkopatu arcybiskup Stanisław Gądecki, prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak i metropolita lubelski arcybiskup Stanisław Budzik. Biskupi odwiedzili Lwów, Kijów oraz Buczę i Irpień. Innym z ważnych tematów mijającego roku był synod o synodalności, którego etap diecezjalny zakończył się w połowie roku i przeszedł w fazę kontynentalną. 24 sierpnia została zaprezentowana synteza ogólnopolska przygotowana na podstawie konsultacji synodalnych przeprowadzonych w poszczególnych diecezjach. Konsultacje synodalne wskazały na pragnienie poprawy sposobu funkcjonowania struktur Kościoła, nie zaś zmiany doktryny. Na przestrzeni kończącego się roku Kościół w Polsce świętował beatyfikację siostry Marii Paschali z Jan i 9 towarzyszek, która odbyła się we Wrocławiu, jubileusz 50-lecia diecezji opolskiej czy ogłoszenie błogosławionej Natalii Tułasiewicz patronką nauczycieli polskich. Szerokim echem odbiła się także grudniowa decyzja papieża Franciszka o uznaniu męczeństwa rodziny Ulmów z Markowej, co stanowi otwarcie drogi do rychłej beatyfikacji.